Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, dzisiaj po pierwsze speedbuild będzie podzielony na dwie części, ponieważ troszeczkę jednak mnie ta budowla przerosła, no i po trzech godzinach bycia dalej w polu stwierdziłam, że no nie wyrobię się, nie zdążę. Lubię smak chleba, więc muszę na niego zarabiać. No i tak po prostu wyszło. Ale mam dzisiaj dla Was właśnie trochę nietypową budowlę. Nietypową jak nietypową dla Simów, jak najbardziej typową. Jednak ze względu na to, że dzisiaj jest Halloween. Tak, Halloween dla tych, co jakby nie przepadają za tym świętem, czy też nie akceptują tego święta. No słuchajcie, Amerykanie je kochają. Tak, Amerykanie je kochają. Więc cóż, jeżeli mam okazję zbudować domek tematyczny związany trochę ze duchami, potworami i tego typu, no to słuchajcie, czemu nie. Oczywiście mogłabym to zrobić w każdej, o każdej innej porze roku, bo jakby nie patrzeć, Simsy mają permanentnie, jeżeli ma się oczywiście do, odpowiednie dodatki, wszelkie wilkołaki, wampiry, e, oczywiście syrenki i czarodziejów. Tak, i właśnie dla tych czterech ras jest ten domek. No i dla kota, bo czarodziej, czarownica, czarodziejka bez kota to tak trochę, słuchajcie, no cóż, no chyba nie tak. Więc jest też miejsce dla kota. No i odnośnie, słuchajcie, Halloween. Nie wiem, czy czasami kogoś nie urażę, więc z góry przepraszam. Nie jest to, że tak powiem, no nie mam jakoś chęci kogokolwiek urażać, nie mam y, takiego nastawienia, y, ale słuchajcie, Halloween jest, jest najhuczniej obchodzony w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Irlandii, Australii, Wielkiej Brytanii. Też słyszałam, że nasi sąsiedzi Niemcy bodajże też w miarę dzisiaj obchodzą to święto i chyba nawet wolne mają z tego powodu. Poprawcie mnie w razie czego w komentarzach. Tak mi się obiło o uszy i to jest, że tak powiem, taka wiedza gdzieś z boku. Ale odnośnie Halloween, bo my mamy oczywiście święto zmarłych, które jest jutro, które jest takim bardzo, bardzo smutnym świętem. Jest to święto, kiedy wspominamy naszych bliskich, którzy odeszli, chodzimy na groby. I powiem wam, i to jest przykre, że uprawiamy, nieładnie mówiąc, cmentaring, bo patrzymy, kto położył jaką wiązankę, kto jaką, jaki znicz. Ja nie chodzę na pierwszego, nie chodzę, przykro mi. Też słuchajcie, przepraszam was, jeżeli kogoś w tym momencie urażę, nie taki mam zamiar, ale wychodzę z założenia, że z zmarłych dobrze pamiętać cały rok i te znicze, te kwiaty, wiązanki, wyczyścić grób mogę po prostu cały rok. Owszem, nie ma, pięknie wyglądają cmentarze, już takie zadbane i nie oszukujmy się, jakby nie było tego święta, to wiele osób by nie pamiętało o tym, że musi pojechać do babci, dziadka, cioci, wujka, czy rodziców, czy rodzeństwa, czy kogokolwiek na cmentarz. No ale, no cóż, Pamiętajmy o tym po prostu cały rok. Zresztą to jest przykre, że my mamy bardzo, bardzo dużo smutnych świąt. Tak, my jako kraj mamy, wszystkie nasze święta są smutne, bo nawet jedenastego listopada, który powinien być taki och, ach i w ogóle huczny. Może nie tak jak w Stanach, żeby nosić bieliznę uszytą z, jakby z naszej flagi czy coś w tym stylu, albo robić grilla w listopadzie, to tak trochę nie, ale fajnie by było jakieś na przykład, nie wiem, właśnie też jedzenie słodyczy, jakieś tam spotykanie w rodzinie, jakieś takie właśnie marsze inne niż te, co przechodzą przez Warszawę, nawołujące tak naprawdę bardzo często do nienawiści. Wiecie, żeby to troszeczkę może inaczej wyglądało, byłoby fajnie. Byłoby fajnie, ale słuchajcie, nadzieja jest chyba jeszcze trochę w moim pokoleniu i w tym młodszym. Bo ja jestem milenialsem, tak, tak mi się wydaje. Jestem też ponoć boomersem, tak, to też taka ładna nazwa, boomers, bardzo mi się podoba, bo czemu nie? I jeszcze troszeczkę ja tam próbuję zmieniać, właśnie choćby przez to, że chodzę głosować, biorę udział w różnych petycjach, też choćby prowadzę ten kanał i jakby mówię troszeczkę, nawet w sumie dość często, robię jakieś pogadanki na temat moich poglądów, więc mówię, to jest takie mojsze, mojsze i nikomu tego nie narzucam. Ja was uwielbiam, nieważne jakie macie poglądy i po prostu jedyne co, to zachęcam tak bardzo, bardzo od serduszka do szanowania się nawzajem. Ale odnośnie Halloween. No bo słuchajcie, domek będzie wielki i o nim więcej opowiem w następnym filmiku, jak będziemy go urządzać w środku. No bo go trochę dałam dużo detali i będzie czteropiętrowy. Tak. Oczywiście z miejscem dla syreny, dla wilkołaka, dla ogólnie wampira, dla maga. No i tak się zastanawiam, czy trochę nie zrobię może z tego jakiegoś takiego sierocińca właśnie dla magicznych istot, gdzie będą głównie nastolatki takie magiczne. Ej, to jest całkiem spoko pomysł. Może w tym kierunku właśnie pójdę. No i te pokoje, bo jeszcze są nieurządzone, bo jest ich całkiem sporo, tych sypialni, łazienek, właśnie zrobię w tym kierunku. Też możecie dać w komentarzach, co o tym myślicie. Ale tak pokrótce odnośnie Halloween, bo, bo słuchajcie, Halloween, tak przynajmniej y, mówi się i przypuszcza, że jest związane z rzymskim świętem na cześć bóstwa owoców i nasion. Nasion, jakby co to bóstwo miało na imię Pomony, albo jest też związane z celtyckim świętem na powitanie zimy. Tak, bo słuchajcie, druidzi, czyli tacy celtyccy kapłani, wierzyli, że właśnie w ten dzień jakby zacierają się te granice między zaświatami a światem ludzi żyjących. No i te duchy, dobre i te złe, bo nie oszukujmy się, też są złe duchy ponoć. No było łatwiej im się przedostać do świata żywych, tak. A przede wszystkim właśnie, że tam ich Bóg śmierci bardziej sprowadzał wtedy na ziemię dusze osób zmarłych, które zmarły rok wcześniej, jakby w minionym roku. No, żeby po prostu odpokutowały swoje występki. Tak, przynajmniej nam podaje Wikipedia. Powiem wam fajny motyw, jak najbardziej, tym bardziej, że ja osobiście lubię takie różne mitologie i tak dalej, więc muszę się w to zagłębić. No w każdym razie, no palono wtedy ogniska, No i yy, właśnie te ogniska miały przyciągać yy, te dobre duchy, a odganiać te złe. No. Yy, I powiem wam, że po prostu jakby nie patrzeć, też zakładano wtedy maski, przywdziewano yy, różne takie ciekawe stroje. No i stąd właśnie ten symbol święta Halloween, no bo wtedy też druidzi nosili czarne stroje oraz jakieś takie duże rzepy, cokolwiek to było. No, ponacinane na podobieństwo demonów. Więc chyba chodzi po prostu, że potem to wygryzły dynie. W każdym razie ym, religia chrześcijańska wyparła to święto po osiemset trzydziestym piątym roku. I no cóż, wtedy też jakoś w tamtym okresie została uroczystość święta wszystkich, właśnie wszystkich świętych została przeniesiona z maja na pierwszego listopada. No bo nie oszukujmy się, właśnie no nasza, mogę mówić nasza, bo jednak Polska się jest jakim jest krajem, kultura chrześcijańska wypiera tego typu rzeczy. No i powiem wam, że ja jestem za tym, żeby dzieciaki chodziły po cuksy, no bo czemu nie? Jak najbardziej ja mam przygotowane na wszelki wypadek batoniki, chociaż wątpię, żeby ktokolwiek przyszedł, tym bardziej o tej godzinie, w której to nagrywam, już dawno po siedemnastej, więc... A jeszcze żadnego bąbla nie widziałam w przebraniu, ale słuchajcie, ważne, żeby to wszystko nie, nie przechodziło w coś takiego strasznego, bo wiecie, ta krew, potwory i tak dalej. W Halloween wiążą się bardziej z nami dorosłymi, no, gdzie my się przebieramy za jakieś takie postacie z horrorów, oglądamy horrory i bawimy się w taki mroczny bardziej sposób, a dzieciaki, no to słuchajcie, przebiorą się za Biedronkę, Czarnego Kota, Księżniczkę Disneya, Deadpoola i inne tego typu podobne istotki i pójdą powiedzieć, no cukierek albo psikus. I największy psikus to obrzucenie papierem toaletowym w razie czego drzewa sąsiadów. No nie oszukujmy się. No i fajnie, żeby to tak było. No ogólnie Halloween, yy, no cóż, dlaczego jest takie złe podejście? No dlatego też, bo Kościół szatana ma swoje święto z nocy trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Ta. Kościół szatana. Straszne słowo i mam nadzieję, że mnie nie zablokują z tego powodu. No i stąd po prostu przedstawiciele Kościoła rzymskokatolickiego no potępiają to i wiążą właśnie z kultem tego nieznośnego pana. No cóż, to tyle z ciekawostek. Bawmy się grzecznie i rozsądnie. I taki jest mój apel na dzisiaj. No to ja zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco z materiałami, które wrzucam na kanał. Jutro pamiętajcie, by założyć ciepłe kurteczki i nie zmarznąć w razie czego na cmentarzach. A na dzisiaj to tyle. Buziaki, pa pa!